Hey, hey. Yeah, yeah.
No fusialka to już ewidentnie ciekawy stan miała, <laughs> to na 100%.
Lichwiarz kazał ci szczekać jak pies za pożyczkę. Dlaczego to zrobiłeś?
Ja chciałem grać dalej. Na czworaczka.
Mam jedno do was pytanie.
No też mam ważne pytanie.
Czy cytryna ma szybki smak, czy wolny?
Bo jesteśmy obydwoje singlami, to dlatego, no i jesteśmy na to skazani, że będą o nas tak mówić.
A jesteś otwarta na to, żeby gdzieś tam przy okazji tańca się zakochać? A miałbyś coś przeciwko, żeby shipowano cię z Natalią?
No już bez przesady.
Friz wypowiedział wojnę dzikom.
Chodź tu kurwa, to cię jebnę tak, że to kurwa szok.
To nie jest AI, jak coś.
Rozumiesz to? Nie macie ze mną szans. Jestem w tym momencie Apex Predatorem. Rozumiesz to? No, dobrze. Wszystkie śmieci rozwaliły gnoje.
<laughs> To, nie wiem, to jest na jego profilu, żeby nie było. To jest z oficjalnego profilu, to ja Friz. Inwazja dzików, akt pierwszy, to oznacza wojnę. <laughs> Skończył się Family Friendly Friz. Ale to nie wszystko. Patrzcie. Inwazja dzików, akt drugi. Wróciłem z pomocą.
Jeszcze im powiedz. I tupnij jeszcze im nogą. Dobrze, i wystraż je jeszcze. I sio, sio, sio powiedz im. Dobrze, już na pewno pójdą sobie, tak?
<laughs> Nie wiem, co tu się dzieje u Friza, ale reaguje całkiem nieźle. Widać, szkoła działa. I coś jeszcze ten. Jeszcze jest jakiś fragment? Jeszcze jest jakiś.
Trzymaj tak telefon. No.
Pa, szkoła nagrywania.
Okej.
Tak o. Ale nie w dół, tylko troszkę do góry. Jeszcze, o, jeszcze trochę. O tak trzymaj i patrz. Dawaj, dawaj te dziki. Dawaj te dziki. Dawaj.
Tato, jeszcze tam.
Są jeszcze?
Tak. Tato, jeszcze ja.
No to dawaj, przegoń je. Super. I wołaj im sio, sio, sio.
Sio, sio, sio.
<laughs> No przecież jakby jego zaczęły gonić, to bym jeba. Nie no, w sensie nie wiem, nie wiem, czy to możliwe, żeby... Chociaż nie wiem, może jakby ta locha poczuła, że młode są zagrożone, to może i by jakoś zareagowała i mogłaby przewieźć Friza. Tutaj w ogóle jest też komentarz Karola Friza Wiśniewskiego, ponieważ czemu normalizujemy nieodpowiedzialne zachowania? I Friz odpowiedział, przestań być ofiarą, bądź Apex Predatorem. No, także taka porada od Friza padła.
<laughs> Mrożon mógłby robić taki content plus 18, to by chociaż na polskim YouTube było co oglądać. Ty, ale ja wam coś pokażę, bo ja ostatnio się zdziwiłem. Znaczy, nie oglądałem całego odcinka, pewnie i tak tam było dużo cringe'owych momentów, ale był jeden odcinek właśnie z imprezą, że wielka impreza ekipy, nie? Ja tak trochę się zdziwiłem, kurwa, bo tam normalnie wódkę było widać. Mówię, co oni robią, kurwa, na tych filmach się pozmieniało. Pa, w ogóle jaka miniaturka, ja mówię, co jest, kurwa. Zwykle jak mieliście film w stylu wielka impreza ekipy, to wiecie, wszyscy siedzieli i wyglądało to jak, wiecie, wigilia klasowa, nie? Wszyscy tam z kubeczka, Max Piccolo, dzień dobry, do widzenia i wpierdalali jakiś kawałek ciasta. A tutaj normalnie impreza, człowieku.
Od razu po wczorajszym głosowaniu zorganizowaliśmy dla ekipy pool party.
O jest, nie spodziewałem się takiego melanżu tu.
Telefon do mnie dzwoni!
Normalnie woda, człowieku.
A w ekipie odbiera się tak!
Pa.
Halo? Więcej dymu! Świry kurwa to! Dziewczyny! Miejsca starty dla wszystkich, chodźcie!
No fusialka to już ewidentnie ciekawy stan miała, <laughs> to na 100%. <laughs> No ewidentnie już w swoim świecie.
Oprócz imprezki można było też zgarnąć tikety podczas konkurencji na basenie. U dziewczyn tikiecik zgarnęła Kasia, a u chłopaków bilet wywalczył Daniel.
No i wiadomo, no niestety później skończyła się muzyka i zaczęły się cringe'owe reakcje na różne rzeczy, no ale it is what it is, nie?
Do wygrania jest trzecia kula. Jest jeszcze kulka, jest jeszcze szansa, o Boże!
No i to był moment, do którego oglądałem, bo jak ten ziomek zaczął, jest trzecia kulka i kurwa ten, to mówię, o Boże, ci ludzie to są naprawdę... Nie, to już kurwa miałem dosyć, nie? I to wyłączyłem i teraz też to uczynię, ale <laughs> nie, to już było za dużo, nie? Początek był niezły, mówię, o, coś się zmieniło, potem spokojnie wróciliśmy tu, gdzie winniśmy być. To nie przesłuchałem tej rozmowy, natomiast mam ją już na liście. Rozmowę Norbiego w Imponderabilia. Sporo shotów mi z tego wyskakuje i wydaje mi się, że to całkiem ciekawa rozmowa była i będę chciał sobie ją nadrobić. Teraz miałem na liście i próbowałem przesłuchać rozmowę Tomasza Kota u Rymanowskiego, ale nie byłem w stanie tego przesłuchać. Przesłuchałem połowę, może tak. I kurwa jakiś nie mój klimat rozmowy. Mimo że jako aktora bardzo go szanuję, to te rozmowy o szkole filmowej, to podniecanie się jakimiś kolejnymi autorytetami, taka straszna poddańczość i tam o Boże, on na mnie spojrzał, a ten się zesrał.
Witam, Gratelku. Przepraszam, wodzu, że tak długo nie sabowałem, ale to moje ostatnie pieniądze i nie mam już na
Nie mój klimat. Natomiast z Norbim wydaje się dosyć ciekawa ta rozmowa. Dotyczy uzależnień.
Coś wspaniałego, z czego jestem dumny i to jest po prostu... To pokazało mi, jak bardzo chciałem, bo żeby była jasność, ja chcę powiedzieć tym, którzy nie wiedzą. Gdybyś nawet miał specjalistę za $1 000 000 tygodniowo, żebyś miał żonę tak kochaną jak moja, żebyś miał ośrodek ze złota cały, ze specjalistami najwyższej klasy. Jak sam nie będziesz chciał, Nic z tego nie będzie. Pod koniec terapii pojechałem do Holandii z moją żoną, do ciotki, do Roermond. To jest takie miasto, zresztą bardzo fajne, z dużym outletowym miasteczkiem. Wspaniałe. Marzanka mówi: Norciu, ja idę z Anitą po zakupy, weź, połaź sobie, bo my chcemy same pogadać. I ja polazłem do food courtu, bo w Holandii mają świetną rzecz, frytki z majonezem i z cebulą. Uwielbiam je, tak zwany pomysł specjal. Podchodzę do tego food courtu, ja tam byłem wielokrotnie, ale nie zwróciłem może na to nigdy uwagi. I taki wielki, ogromny, zajebisty, jak to mówią w Olsztynie, wyjebany budynek.
Mhm.
Ogromny, taki jak, wiesz, galeria handlowa. Z takim pięknym neonem, ale wielkim jak diabeł, wielkim jak ta cała ściana. Jaki to był napis?
Kasyno.
Brawo, przez C nawet S i I, prawda?
No wiadomo, żeby było międzynarodowo.
A to był ostatnie moje tygodnie terapii.
Okej.
Czyli prawie 2 lata w terapii. I w ogóle bez uzależnienia, bez nawet myśli o tym. Po prostu oczyszczony człowiek. Co zrobiłem? Wziąłem te frytki, przecież Holandia, Niderlandy. Mogę wejść, zagrać, wpuszczą mnie. O tak. Wziąłem te frytki, frykadele jeszcze kupiłem, odwróciłem się na pięcie i poszedłem dalej. Byłem, słuchaj, nie umiem tego nawet opisać słowami. Byłem, jak się czułem. Byłem tak dumny z siebie, jak nigdy, jak
No, z cyklu uzależnienia. Z tymi uzależnieniami tak jest. No, jak słuchałem ostatnio rozmowy Miśka Koterskiego, no nie wiem, nie chciałbym być nigdy w takim etapie w swoim życiu. W sensie mam wrażenie, że za każdym razem jakbym patrzył wstecz, to miałbym wrażenie, że strasznie dużo czasu zmarnowałem. Nie chciałbym być nigdy w takim stanie. I na szczęście nigdy jakichś takich uzależnień nie miałem, które, wiesz, czy od alkoholu, czy nawet od papierosów, od, nie mówiąc o jakichś narkotykach, hazardzie. Nigdy nie miałem i cieszę się z tego, że 30 parę lat się udało tak przeżyć i mam nadzieję, że już do końca tak będzie, że w żadne takie rzeczy się nie wpierdolę. Tutaj też to z kolei też u żurnalisty.
Lichwiarz kazał ci szczekać jak pies za pożyczkę.
Tak.
Dlaczego to zrobiłeś?
Ja chciałem grać dalej. On, wiesz czemu to zrobił? Żeby mnie uchronić. On liczył, że ja wiesz co zrobię? Co ty spadaj i że wyjdę. A ja co? Na czworaczka. Uuuu. Ku uciesze gapiów. W dupie to miałem, rozumiesz? Wszyscy się cieszyli, byli wiesz, zabawa, fan. Ale frajer albo ale śmieszny gość, nie?
No straszne.
Na pewno. Okropne.
Ale przypominam odnośnie uzależnień, uczucie ciągoty nigdy nie mija nigdy. No na pewno, no. W sensie, że uzależnionym się jest do końca życia, że jak już otworzysz troszkę te, znaczy troszkę, no jak już otworzysz tę furtkę w swojej głowie odczuć i później wspomnienie, które zostaje tego haju, który wywołany jest w taki czy inny sposób, no to już zawsze będziesz pamiętać, jak to było i zawsze będzie to ten element ucieczki atrakcyjny. Niestety. Też wyświetla mi się mnóstwo rzeczy, bo oglądałem, no znowu algorytmy, nie? I wyświetla mi się mnóstwo rzeczy związanych z WK i tych ich shotów. Ja ale to są głupie rzeczy. W sensie, ja tak zaczynam oglądać tego TikToka, po czym się zaczynam zastanawiać, co się kurwa dzieje w ogóle.
Mam jedno do was pytanie.
Bo też mam ważne pytanie.
Czy cytryna ma szybki smak, czy wolny?
<laughs> No i nie ukrywam, że już mnie chwycił tym, że mówię, jak to szybki czy wolny? Ja mówię, czekaj, czekaj, co?
Szybki.
Co teraz z tym?
100% osób odpowiada, że szybka jest cytryna, ma szybki smak. Człowiek przypisuje dynamikę do smaku, nie?
Zdążyłem odpowiedzieć.
Przypisujecie dynamikę do smaku? <laughs> Kumasz?
Jak mówisz słowo szybki, mówisz szybko.
No.
A jak chcesz powiedzieć, że coś jest wolne, spowalniasz to.
Wolne. No. Poczekaj, nie zgadzam się z tą tezą, patrz.
Szybki, wolno.
Wolne.
Powiedz szybki, wolno. No.
Wolne.
Mnie zawsze rozwalają komentarze, jak oni takie głupoty wrzucają i tam jest ile milionów rocznie? Ile milionów rocznie?
Tonem narzucasz to słowo.
Ale to jest przyzwyczajenie.
Wolno, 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 wolno.
A weź zapomnijmy i wyobraźmy sobie, że od zawsze mówiono wolno na szybko. I na przykład dla wyścigu gdzieś dawaj, dawaj, wolniej, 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 wolniej. Szybko. Michał, ty nic nie musisz. Szybko, szybko. Zobacz.
<laughs> Dziwne rozkminy, w sensie nie wiem. Na pewno jest to inspirujące na swój sposób, jak się byście zastanawiali, jaką dynamikę przypisujecie do smaku i co by było, jakby odwrócić słownictwo. Tak, zagwózdka, co byś zrobił? Uwaga, jaki jest stosunek Polaków do innych narodów? I tutaj Cebos wrzucił taką infografikę i w sumie nie wiem, czy są jakieś wyniki super zaskakujące, znaczy może niektóre są, bo ranking najbardziej lubianych narodów otwierają Włosi. Zobaczcie, największa sympatia jest Polaków do Włochów. Gdybyście w ciemno mieli strzelać jakiś naród, to powiedzielibyście, że Włochy? Że Czechy. O, no to Czechy, to bym powiedział, dobra, to byłby, to możliwe. Ale Włochy? Nie wymieniłbym na pierwszym miejscu. W sensie, nie, że może na jakimś dalszym bym nie powiedział, że może w topce czy coś, ale nie dałbym na pierwszym miejscu. Włochy tu jest 58%, Czechy 55%, więc no nie, to nie taka duża różnica. Słowaków 52, Anglików 49, Amerykanów mimo wszystko 47, Chorwatów 45, Szwedów 44, Francuzów, Holendrów, Niemców 35 jest. Niemcy i Bułgarzy zacięcie walczą z Wietnamczykami, <laughs> się okazuje. Do Ukraińców jest 29 i w ogóle to jest też ciekawe, że u Ukraińców sympatia to jest 29, a niechęć 43. I w ogóle to widać taką dużą polaryzację, że ta obojętność na tle tych poprzednich jest najmniejsza, czyli duża polaryzacja jest w stosunku do Ukraińców. Albo kochają, albo, znaczy albo sympatia, albo niechęć. No i Rosjanie 74 niechęć, 7 sympatia, 15 obojętność i 3 trudno powiedzieć. Ale i tak na swój sposób intrygujące, jeżeli chodzi, że nie powiedziałbym tak. Jakby ktoś, nie ustawiłbym tak tej tier listy, gdyby ktoś mnie zapytał tak na czutkę. Mówiłem o tym wcześniej, ale teraz też można w sumie to podbić, że tak, Natsu będzie w Tańcu z Gwiazdami, podobnie jak kilku innych influencerów. No i oczywiście, jako że tańczy z Wojtkiem Kuciną, czyli dokładnie tym samym gościem, z którym tańczyła Julia Żugaj i z którym to Julia Żugaj była w jakiś tam sposób shipowana i potem pamiętam jakieś nawet nagrania tam z zaplecza, tu z ukrytej kamery, coś tam ten było kręcone. No to teraz też są pytania, czy może Natsu, może jakiś romansik.
Pojawiają się gdzieś tam takie domysły, że może być z tego romans.
O, No jak to, co edycja, to musi być jakiś romans i zawsze są te pytania.
I właśnie ludzie typują, że to wy
No tak, bo to nakręca ludzi do głosowania, bo taniec staje się tłem do tego, że ludzie przeżywają losy postaci i wiele osób tym kręci. Dokładnie tak.
będziecie tym romansem tej edycji.
Bo jesteśmy obydwoje singlami, to dlatego, no i jesteśmy na to skazani, że będą o nas tak mówić.
A jesteś otwarta na to, żeby gdzieś tam przy okazji tańca się zakochać?
Ja jestem
<laughs> Ja nie mogę, jak on poważnie te pytania zadaje, kurwa. Mnie to by tak skręcało, żeby takie rzeczy mówić. On tak, no jesteś otwarta na to, żeby mieć romans ze swoim tancerzem? <laughs> Kurwa, niesamowite to jest.
przede wszystkim nastawiona na taniec, przede wszystkim. I ja no patrzę na tę relację bardzo tak, no trochę tak zero-jedynkowo, jakbyśmy no po prostu pracujemy ze sobą. On musi mnie nauczyć.
Dobra, ale będziesz się wzbraniała?
No,
<laughs> Ja pierdzielę, niesamowite to jest.
jak ty po prostu węszysz i rozkopujesz, ty jest...
Bo to jest ciekawe, to jest ciekawe. Będziesz się wzbraniała czy nie, jeżeli coś i się znamy.
Bo my się lubimy i ty sobie na więcej pozwalasz. Nie, nie, spokojnie, żartuję, żartuję, się znamy. Słuchaj, no wiadomo, no <laughs> jak mi się ktoś spodoba, no to się nie wzbraniam, tak? No ale na razie jeszcze nie ma takiego.
A, czyli furtka została uchylona. Myślałem, że tutaj jej ostatnie słowa będą wyciągane później, to myślałem, że powiedziała, że kategorycznie nie, że jest profesjonalistką, która przyszła tutaj tańczyć, ale no tak, to już wiem, dlaczego był taki podpis. No i co jeszcze było? A, i mamy też wersję drugiej strony, no właśnie, bo co to, halo, co to, Natsu decyduje? Zobaczmy, co powiedział Wojtek Kucina.
Nie wiem, czy wiesz, ale powstały już takie głosy, komentarze, że może gdzieś tam będzie się was shipowało.
Mnie z każdą jedną partnerką shipują, więc ja już jestem przyzwyczajony.
A miałbyś coś przeciwko, żeby shipowano cię z Natalią?
No już bez przesady, no ile tych shipów może być? No jest to trochę już
<laughs> Ej, ale tak trochę chamsko, że z tyloma osobami był shipowany i nagle mówi, a jakby, że z Natalią cię będą shipować, on, no ja no bez przesady. <laughs> Kurwa, jak go tak wyciąć.
nudne, no ale co ja mogę? Jak ludzie będą chcieli shipować, to i tak będą shipować.
Czyli ty będziesz chciał podejść do tego bardzo profesjonalnie i nie w głowie ci żadne romanse ani miłość, tylko ciężka praca.
Profesjonalnie, dokładnie. Romanse, dokładnie tak. Tylko i taniec.
Pożyjemy, zobaczymy, jak to mówią, tak? Natsu zostawiła furtkę, a on ją zamknął. Ale to, dobra, ale to w sumie tym bardziej nie podkręca jakichś emocji wokół tego, bo chodzi mi o to, że gdyby on też tak zostawił otwartą furtkę, no to byłoby to obvious. A tak to ona zostawiła otwartą furtkę, a on powiedział, że nic z tego. I wtedy ludzie mają, no i zobaczymy, co się okaże. No zobaczymy. No.